Witajcie, kochani. Przepraszam, wczoraj bardzo dużo się działo i sama byłam w bardzo kiepskiej formie, więc przegapiłam coś, co jest no, bardzo ważne, a mianowicie początek festiwalu w Sanremo. I myślę, że dobrze byłoby Wam pokazać, co się dzieje na tym festiwalu, poza krówką Ercoliną, czyli Herkuleską. I ja już pisałam, że jest to córka krowy, która również protestowała, protestowała przy tak zwanym kwotom mlecznym i trafiła nawet do Watykanu, gdzie papież Jan Paweł drugi ją poklepał i pobłogosławił. Także jest polski akcent. Natomiast raczej trudno się spodziewać, że piękna i łagodna Ercolina zostanie zaproszona na słynny zielony dywan, dywan w teatrze Aristos, ale chciałam Wam pokazać, przedstawić kilka utworów, które widzieli widzowie w tymże teatrze. No cóż, opinie są, jakby to ująć, no, podzielone. Jest to niewątpliwie wydarzenie medialne włoskie, które ogląda się praktycznie na całym świecie. Aczkolwiek znawcy tematu mówią, że poziom włoskiej piosenki coraz bardziej się pogarsza. W tej chwili no, wyciągnięto niejako z lamusa trochę starszych piosenkarzy. Zespół Ricchi e Poveri, czyli Bogaci i Biedni, niestety już w zubożonym składzie, bo jednego z dwóch panów ubyło. Poza tym Fiorella Mannoia, która ma sporo bardzo interesujących piosenek. No i oceniona najwyżej przez dziennikarzy Loredana Berte, która już kilka lat temu minęła siedemdziesiątkę, ale w piosence Pazza, czyli zwariowana, no, stara się pokazać, że kobieta, kobiety wieku nie mają. I wszystko zależy od ich radości życia i, i, i tego, w jaki sposób to życie pojmują. Kolejna tradycyjna, pewien tradycyjny moment, którego raczej nie zobaczycie w normalnych transmisjach, jest to tak zwana fanfara karabinierów, karabinierzy, czyli włoska żandarmeria, przybywają konno, no i jest wykonywana specjalna fanfara która rozpoczyna okres karnawału. Karnawału, no, karnawału i zarazem tutaj festiwalu. I jak zawsze od ładnych kilku lat prowadzący używa pseudonimu Amadeus, jeszcze, jeszcze z Fiorello, druga postać wiązana z festiwalem. Ja podaję wam po prostu te piosenki, które były najwyżej oceniane przez dziennikarzy, aczkolwiek może się to, wyniki ostateczne mogą być zupełnie inne. A na początek znalazłam dla was materiał, który przedstawia wszystkich zwycięzców Sanremo aż do zeszłego roku, od roku pięćdziesiątego pierwszego i posłuchajcie, zastanówcie się, czy rzeczywiście możemy mówić o kryzysie włoskiej piosenki, czy też nie. Możecie porównać z Eurowizją. Ja nie wiem, Eurowizji nie oglądam, więc trudno mi mówić. Na Sanremo no też powiedzmy sobie patrzę z pewnym dystansem. Muszę przyznać, że nie emocjonuje mnie to i brakuje, nie wiem jak to określić. Myślę, że chodzi o atmosferę, którą kiedyś miały festiwale piosenki w Sanremo. Myślę, że to też była inna piosenka. Wtedy we Włoszech dużo się śpiewało. Chłopak, który rozwoził pizzę, pośpiewywał. Właściwie większość mężczyzn śpiewała przy goleniu <laughs> albo podczas prysznica. Właściwie zdarzało się także, że po prostu to, co ja szczególnie przyjemnie wspominam, kiedy na plaży w sierpniu właściwie młodzi ludzie spędzali noc przy gitarze i przy ognisku. I, i powiem wam bardzo śmieszną sytuację. Zdarzyło mi się spotkać w internecie pana, z którym siedziałam razem przy tym samym ognisku i przy gitarze bardzo wiele lat temu. On był jednym z tych, którzy mieli wtedy gitary. Także bardzo przyjemnie wspominam te czasy i wtedy rzeczywiście piosenka włoska była bardzo piękna, bardzo melodyjna. Nawiązywała do, do tradycji piosenki neapolitańskiej, która nawet w wykonaniu sprzedawcy pizzy ma w sobie coś z belcanta. Także musicie sami ocenić. Ja tutaj nie wypowiadam się na ten temat.
Czy powinien festiwal być, no, służyć w pewnym stopniu przypomnieniu dawnych sław, czy też powinien służyć przede wszystkim wylansowaniu młodych gwiazd. Zresztą trzeba powiedzieć, że wiele najsłynniejszych włoskich przebojów nie miało szczęścia podczas festiwalu Sanremo, podobnie jeśli chodzi o wykonawców. Ci, którzy rzeczywiście są niezapomniani, bardzo często nie mają szczęścia w Sanremo. Także tyle na dzisiaj. Postaram się, jeśli tylko dam radę, zrobić vlog z tym, co się dzieje naprawdę, ponieważ trzeba powiedzieć, że festiwal to tylko takie odciąganie uwagi, próba no właściwie realizowania rzymskiej zasady panem et circenses, czyli chleba i igrzysk. No, igrzyska zastępują zmagania na scenie teatru Ariston. W tym roku jak na razie nie doszło jeszcze do żadnych skandali, nikt nie rozwalał sceny i nie rzucał różami jak w zeszłym roku, także, ale jednak dopiero początek, zobaczymy, co będzie na koniec. No i zapraszam Was do posłuchania i miłego wieczoru, kochani. Bardzo dziękuję wszystkim życzliwym, którzy zainteresowali się moją sytuacją. Rzeczywiście ta noc była koszmarna i no, nie wygląda to specjalnie dobrze. Ale nic. Dopóki Titanic całkiem nie zatonął, orkiestra gra. Spokojnego wieczoru.